Cześć, z tej strony fomeber. E, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Rozbitkowie. E, I dzisiaj zajmiemy się alchemią, ale e, zanim powiem dlaczego alchemią, e, mam wam kilka e, słów do powiedzenia. E, mianowicie, tak jak mówiłem, informatyk miał przyjść. E, owszem, przyszedł, mm, ale niestety nic nie, nie zdziałał. Jak widzicie, w dalszym ciągu nie widać, e, no sterowniki mam kiepskie, e, akurat mi też nawet jeszcze laguje. E, nie widać w ogóle w kominku jak się pali, z pochodni nie leci dym, e, no także mm, kiepsko. Mm, kolejna sprawa, e, mianowicie Star Wars. E, przed przyjściem informatyka chciałem zgrać mm, save'a e, po to, żeby w razie czego, gdyby coś się stało, żeby go nie utracić. Mm, miesiąc temu grałem jeszcze w tego Star Warsa yy, i było wszystko ok i nic z nim nie robiłem, a gdy wszedłem, yy, chcio-, chcąc yy, skopiować sobie yy, save, yy, save yy, Star Warsa, no niestety wyszły pewne komplikacje, gdyż tego save'a nie ma. Yy, usunęła się w ogóle gra, yy, nawet wejść w nią nie mogę. Yy, tak więc po pierwsze muszę ją przechodzić jeszcze raz, a po drugie w ogóle od kolegi ją muszę zdobyć, więc w tym tygodniu też nawet nie będzie Star Warsa po raz kolejny, także wybaczcie, mówię do osób oczywiście, które yy, regularnie go oglądały. Ym, dobra, y, jeszcze jedna rzecz, bo y, pewna osoba ostatnio na prywatnej wiadomości y, napisała, y, czy teraz y, ja, który, osoba, która mówi, to czy to sama, y, co na początku, czy w, pier-, w pierwszym y, odcinku jako X X L. Otóż tak, y, to ta sama. W tamtym odcinku mój głos inaczej brzmiał, ale to było, wynikało z tego, że po pierwsze, y, ja wtedy g-, nagrywałem z N R M, więc gadałem głośniej, no bo żeby on mnie słyszał. A po drugie gadałem przez Skype'a, który też troszeczkę zniekształca głos. Yy, I wtedy nagrywałem głos Frapsem, a nie osobnym programem. Yy, Trzecia sprawa, jeżeli jestem sam na przykład w domu, yy, mam ciszę, spokój, no to jakoś tak nie przypada mi drzeć ryja, tylko po prostu sobie siedzę przy komputerze i spokojnym głosem omawiam, co mam omawiać. Yy, I jeszcze na koniec jedno, jedna informacja, tak naprawdę podziękowanie z mojej strony do Was, bo właśnie stuknęło mi dwieście subskrypcji, za które oczywiście Was bardzo, za które bardzo Wam dziękuję. Dlaczego zajmiemy się dzisiaj alchemią? Wynika to z tego, Że mam lagi. E, wynika to z tego, e, że żeby zabić smoka, e, chciałem wziąć sobie kilka e, miksturek. Ale żeby je wziąć, no to wypadałoby pokazać, jak je zrobić. Dlatego najpierw robię odcinek o alchemii. E, zwłaszcza że Minecraft Polska właśnie wypuścił dwa odcinki o alchemii. E, link do nich oczywiście znajdziecie w opisie do tego filmu. A teraz przejdźmy wreszcie do omawiania alchemii e, i zaczniemy od tego, że ja sobie e, szybko... Dobra. E, Pierwsze co? Kociołek to coś. Jak, jak się to robi? E, Robimy to w następujący sposób. Kurde, niepotrzebnie go zrobiłem, bo ja już go mam. E, Generalnie e, on służy do tego, oczywiście wody nie mam, no jak żeby inaczej. E, Żeby napełnić go wodą. Oby mi F P S nie spadły. Już spadły, nieważne. Żeby go napełnić wodą i żeby móc z niego czerpać no, wodę do, do butelek. Jednak po jego napełnieniu możemy napełnić trzy butelki i musimy znowu go napełniać. Jak wiecie, update jest już jeden jeden, ja oczywiście go mam. Eee, kurde, ale mi laguje. Chyba przez, przez ten nowy program. Dobra, teraz w miejscu będę siedział, więc powinno być git. <clears throat> Eee, przez, e, no. Dobra. Może najpierw butelki omówię, jak się robi, bo to trzeba wiedzieć w ten sposób. Ok, i teraz e, możemy trzy butelki napełnić z takiego kociołka, e, ale jest e, bug taki, czy nawet nie wiem, czy to bug, no teoretycznie takie coś istnieje, że możemy napełnić ze zwykłej wody, która oczywiście się nie kończy. E, także no dla mnie to jest o wiele wygodniejsze. Ja myślałem, że to usuną w jeden jeden, ale tego nie zrobili. <clears throat> Dobra. I ja tutaj mam takie e, składniki, które służą oczywiście do nadawania pe pewnych e, działań naszym miksturom. Mm, to sobie, dobra, później to sobie przełożę. E, zacznijmy od tego, że każdą miksturę, żeby cokolwiek e, zrobić z tych e, jakichkolwiek tutaj e, jakichkolwiek składników, e, musimy zneutralizować tę wodę, czyli netherwartem. Netherwart można znaleźć w piekle, w twierdzach, e, co oczywiście znajdziecie także u mnie w odcinku, bo też po to szedłem. E, możecie sięgnąć tam do czterdziestego chyba bodajże siódmego odcinka. Mm, to tam się właśnie wybierałem na Blazy i między innymi Netherwart, więc e, powinniście tam sobie zobaczyć. Dobra, i teraz omówię te składniki. E, pierwszy jest to Blaze Powder, e, który pozyskujemy z Blaze Rodów. W ten sposób. E, następnie, e, aha, Blaze Powder, w ogóle e, Blaze Powder, jeżeli użyjemy na danej miksturze, e, dzięki niemu będziemy e, silniejsi po wypiciu takiej mikstury. E, czyli e, mieczem zwykłym, jeżeli walniemy creepera po czterech razach, on umiera, po wypiciu takiej mikstury e, on zginie po dwóch uderzeniach, załóżmy. Łza gasta daje regenerację. Magma Cream daje odporność na ogień. Oko pająka daje nam zatrucie. Lśniący melon daje błyskawiczną regenerację i cukier daje szybkość. I to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć składników, które nadają odpowiednie wartości naszym miksturom. Te dolne, te cztery, mówię tutaj o gunpowderze, sfermentowanym oku pająka, glowstone dustie i redstone'ie, o tych czterech tutaj mówię, one albo zwiększają wydajność naszej mikstury, albo wydłużają jej czas działania, albo odwracają jej działanie i takie tam. Więc teraz o to omówię. Redstone wydłuża czas, ale tym samym trzeba pamiętać, że zmniejsza efektywność naszej mikstury. Glowstone dust zwiększa efektywność mikstury, ale y, skraca czas działania, jeżeli w ogóle takowa, y, takowy występuje czas działania. Y, sfermentowane oko pająka y, zmienia działanie mikstury, a gunpowder, którym, którego użyjemy na danej miksturze, dzięki niemu będziemy mogli miksturą rzucać. Teraz pokażę, jak się jeszcze kilka robi rzeczy, mianowicie magma cream, sfermentowane oko pająka, no i oczywiście statyw.
Czekajcie, bo mi znowu laguje. Dobra. I teraz e, statyw robi się w ten sposób. Z kobla i z blaze roda. Ja robić nie będę, bo mam. E, lśniący melon robimy za pomocą, a kurde, gold nugget. Możemy je uzyskać ze sztabki złota. Mm, następnie magma cream robimy z blaze powdera i slime balla. A sfermentowane oko pająka robimy w ten sposób, jak jest ułożone. Czyli grzyb, tak i tak. To były te ważniejsze rzeczy. Eee, tego nie sobie przerabiać nie będę, bo tego mam sporo. I teraz przejdźmy do nadawania jakichkolwiek w ogóle miksturom wartości. Czyli stwórzmy po dwie butelki z każdego rodzaju, a potem będziemy się bawić w przerabianie ich, w ulepszanie czy cokolwiek innego. Tak, tak, tak i tak. Dobra. I teraz y, będziemy sobie brać. Dobra, to weźmy całe. Tu też, tutaj połowa. Teraz będziemy ulepszać nasze y, mikstury. Y, I tutaj jedną butelkę sobie ulepszymy, czyli zwiększymy jej efektywność, a drugą butelkę odwrócimy jej działanie, tym samym otrzymując e, miksturę, która będzie e, zadawała obrażenia, a nie dawała nam siłę, albo będzie nas ranić, coś takiego. Tutaj mamy miksturkę regeneracji życia. E, no generalnie możemy e, albo zwiększyć jej efektywność, e, albo wydłużyć czas, albo zmienić działanie. No tutaj generalnie nie wiem, no możemy wydłużyć, nie, zwiększyć jej efektywność. Dalej, odporność na ogień, bardzo przydatna rzecz. Oczywiście tutaj sobie zwiększę jej długość działania, a za chwilę drugą przerobię i wam pokażę pewny, pewną niedokładność. Tu mamy miksturę, która zadaje nam obrażenia przez czterdzieści pięć sekund i tu jest śmieszna sprawa, bo po odwróceniu e, tak jakby działania mikstury Powinna ona nas leczyć, tak? No bo skoro nas zatruwa, to odwrotność jej powinna leczyć. E, jednakże tak nie jest. Mm, ta mikstura będzie zadawała nam natychmiastowe obrażenia. To jest w ogóle dobre. Czyli instant damage. I to jest, jak sami już widzicie, drugi składnik do granatu, o którym wam wspominałem. E, teraz musimy zwiększyć jego efektywność, czyli dać na poziom drugi, a następnie e, będziemy musieli dać gunpowdera, czyli e, zrobić, sprawić, żeby móc rzucać tą miksturą. <clears throat> Już się kończy. Gunpowder i za chwilę będziemy mieć granaty. Przechodzimy dalej. E, instant health. E, no tutaj generalnie możemy, nie wiem, zwiększyć e, działanie, e, czyli mm, jedną sobie w sumie też weźmiemy. Zwiększyć działanie i będziemy mieć instant health na poziomie drugim. E, tutaj mamy speed, no to co, no możemy albo zwiększyć jego działanie, e, czyli dać speed dwa i na drugim poziomie i będzie krócej działał, albo wydłużyć jego czas, albo pff, nie wiem, odwrócić jego działanie i wtedy będziemy mieli e, miksturę spowolnienia. Na końcu co mieliśmy? Aha, mikstura zadawająca obrażenia czasowe, czyli przez minutę trzydzieści. No i praktycznie to jest gotowa mikstura, tylko przydałoby się jeszcze dać, em, zrobić z niej granat, tak jak tutaj. Nie przejmujcie się tym, że mam pełno już tutaj mikstur. Musiałem eksperymentować. Tutaj mamy regenerację na poziomie drugim, czyli można już ją tutaj wcisnąć. Mm, dobra, nieważne. Tu, aha, zwiększyliśmy działanie. E, wydłużyliśmy czas, znaczy się. Mm, odporność na ogień. A teraz na przykład e, odwróćmy jej działanie. To będzie śmieszne, bo po odwróceniu e, działania mikstury, e, która nas chroni przed ogniem, myślałem, że nas będzie podpalać albo coś w tym stylu. Wystarczyłoby wtedy w tym momencie dodać wtedy jeszcze gunpowdera i zrobić super granat, który będzie podpalał nam moby lub cokolwiek innego. E, niestety tak się nie staje. Ta mikstura robi się w miksturę spowolnienia. Czym jestem załamany, bo bym miał świetny granat. No szkoda, szkoda, że tego nie przemyśleli lepiej. E, no ale tak, tak wymyślili i tak musi zostać.
Mikstura e, siły na poziomie drugim, ok, a tu mieliśmy ok. Czyli praktycznie e, z tym już nic nie można zrobić, ale potem to sobie e, przetestujemy. Dalej Instant Health. Też odwrócimy zaraz działanie. Tu mamy gotowy granat, który zadaje natychmiastowe obrażenia, czyli Instant Damage na poziomie drugim. Instant Health na poziomie drugim. W takim razie tutaj sobie odwrócimy działanie i zobaczymy, co wyjdzie. No i tutaj speed na poziomie drugim. Też tutaj nic już z tym więcej nie można zrobić. Instant Health to na górę. To wypróbujemy, to też, to, aha, jeszcze tutaj odwracam działanie. Instant Health to będzie Instant Damage, dokładnie. Tu jeszcze to mieliśmy. Można to zrobić tak? Czyli zwiększyć działanie? No zobaczymy. W sumie tutaj nie zwiększałem działania chyba. Zobaczymy, czy tutaj też się zmieni, że będzie na poziomie drugim. Nie, tylko to się zmieniło, tutaj nic. No i dajemy gunpowdera, co nie, i mamy granaty, które już zresztą ja tutaj mam, a tą drugą część mam tutaj. A, dobra, mam nadzieję, że w miarę zrozumieliście działanie tego wszystkiego. Starałem się wytłumaczyć, no jak tylko mogłem. Jeżeli coś byście nie wiedzieli, coś byście jeszcze chcieli się zapytać, oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli będę miał taką możliwość, oczywiście odpiszę. Jeżeli będę miał taką też wiedzę na temat tego, co chcecie. Granaty, ok. Eee, Dobra, weźmy sobie wszystkie. I za chwilę sprawdzimy to na potworach. Zejdziemy sobie do podziemi, tylko że ja się prześpię. A zresztą. Okej. Nie chciałem. A, easy. O fuck, ale laguje. No niestety to przez nowy program, który mam do nagrywania dźwięku. E, wcześniej miałem Audacity, ale nie wiem czemu nie mogłem nią nagrywać dłużej niż chyba dwadzieścia minut, bo po dwudziestu minutach jak wyłączałem nagrywanie, to mi się zacinała Audacity, wyłączała się i nie mogłem odzyskać nagrania. E, więc to było kompletnie bez sensu.
Używam teraz lepszego, o wiele lepszego programu, no ale coś za coś, tak? Tym, przez to, że jest lepszy, no to mam niezłe lagi. O fuck. Mogłem wziąć miksturkę leczenia. Przy okazji by się wykorzystało. O, wskocz tu. Hmm, czemu w ogóle takie jakieś różowe mi się teraz zrobiło? God, wcześniej tego nie było. Czekajcie chwilę. No dobra, jestem z powrotem z wami. No dziwna sprawa, nie, mo- nie, nie mogę znaleźć, która to jest opcja od tego. W każdym bądź razie mam straszne w dalszym ciągu lagi. O fuck. Dobra, tam gdzieś się szwendał szkielet, ale średnio on mi się uśmiecha. <clears throat> Chcę po prostu wypróbować te mikstury e, na potworach. A, i tutaj ciekawostka, zapomniałem ją powiedzieć. Na szkielety i e, zombie mikstury e, zadawania obrażeń na zombie i szkielety nie działa. Na nie działają podobno... E, słyszę slajma. Na nie działają mikstury. Gdzie on jest? Tutaj. Aha. No, większego nie było. O, właśnie, przy okazji sprawdzimy miksturę. O, teraz na jednego shota ich biorę, jak sami zresztą widzicie. O, to się slime'ów najem teraz. Slime boli, sorry. A przy okazji expa potrzebny mi. O, tam jeszcze jeden. Mikstura siły. Jeszcze przez minutę go ją będę miał, więc pójdę wypróbować jeszcze, jak coś znajdę, jakiegoś potwora. O, pajączek. Widać go z daleka. O fuck. Szkielet. Goń się. Na dwa szoty wziąłem go, widzicie? Żelaznym. Więc jeżeli e, chcecie zobaczyć, po ilu szotach na przykład e, zabijecie bez tej mikstury, to proszę bardzo, możecie sobie sprawdzić. E, no, zobaczycie, jaka jest różnica. Z tą miksturą po wypiciu jej, no naprawdę, naprawdę szybciej się zabija potwory, e, więc dlatego też chcę na przykład tą miksturę e, użyć sobie, jak będę na smoka szedł. Będzie mi, dla mnie to bardzo przydatne. Cóż, no teraz bym chciał jeszcze te granaty zużyć na jakiegoś potwora, ale nie szczególnie znowu coś tutaj jest.
Hmm. <clears throat> Mogłem tego pająka w sumie nie zabijać, tylko zabić go tymi granatami, a nie mieczem. Hmm. Tak na szybkiego jeszcze coś znajdziemy. Jak nic nie będzie, to będę kończył ten odcinek i tyle. Najwyżej w następnym odcinku wypróbujemy e, na smoka te, te y, granaty. O, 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 creepercio, creepercio. Spadł z góry do nas. No patrzcie go. Dobrze ci tak. O, dwoma granatami go zabiliśmy. Jak widzicie. Także granaty bez problemu działają. Dobra, już nie będę wracał na górę, bo to szkoda czasu. Żegnam się z wami na ten odcinek, to już by było na tyle. Jeżeli coś nie wytłumaczyłem, coś niejasnego było, tak jak już mówiłem wcześniej, to piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, że link do profesjonalnego filmu, który zrobił Minecraft Polska, znajdziecie w opisie do tego filmu, aczkolwiek profesjonalny, ale taki trochę jak dla mnie mało zrozumiany. Ja przedstawiłem wam w ten sposób, w jaki oglądałem u jednego, u innego użytkownika. Także myślę, że wszyscy zrozumieliście, ci co nie, nie wiedzieli, jak to działa. Więc komentujcie, subskrybujcie. Żegnam się z wami do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.